Dzisiaj wam pokażę, jak szykuję tajemnicze paczki. Biorę pierwszą lepszą kartę z albumu. I jest ich 10 łącznie w paczce. Coś fajnego klubu. O, Atletico Madryt. Nie wiedziałem, że ma taki klub. Musimy jednego z Atletico. Borussia Dortmund. Jeszcze bierzemy Roberta Lewandowskiego. Dobra, gdzieś. O, nie, czyli nie bierzemy. To po co? Za chwilę pokażę resztę. Dwie karty. Mamy jedną kartę, to drugą kartę, tak wygląda trzecia karta, tak wygląda czwarta karta, bramkarz od AC Milanu, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta i ostatnia dziesiąta. Karty, długopis, ołówek, klej i nożyczki. Karty obracamy, później wycinamy, cięte, teraz składamy, teraz kleimy, klejone, teraz znów składamy, złożone, teraz znów sklejamy. Skleiliśmy ten bok i ten bok. Więc teraz składamy te obydwa boki do środka. Włożyliśmy te dwa boki. Teraz sklejamy tutaj. Sklejone po bokach. Teraz odwracamy, mamy piękny ten i piszemy tajemnicza paczka. Napisane. Teraz rysujemy znaki zapytania. Napisane i teraz piszemy cenę z tyłu paczki. No, jeszcze raz bajo.